Cześć, chomiki z finansowym zacięciem. Czy macie już swoje własne cztery kąty? A właściwie to mam lepsze pytanie. Powiedzmy, że stać was na dowolną nieruchomość. Kupicie sobie wypasioną rezydencję, czy może zadowolicie się skromniejszym mieszkaniem? Dzisiejszy filmik dotyczy właśnie tego tematu. Zawsze warto wysłuchać opinii najbogatszego człowieka na świecie. A zatem posłuchajmy. Kupiłeś dom za 45 tysięcy dolarów? Tak. I jak? Przestronny? Wręcz przeciwnie, bardzo ciasny. No ale przynajmniej tanio. No, tani, malutki domek. Jest naprawdę miniaturowy. Okej, muszę zapytać, dlaczego? Bo mam z niego blisko do pracy. No to wszystko jasne. Dosłownie kilkaset metrów to kilka minut spacerku. W wiosce Boca Chica w południowym Teksasie przy William Street znajduje się ośrodek testowy rakiet SpaceX. Zbieram podpisy, żeby zmienić nazwę ulicy na Mims. Serio? Pewnie. Wystarczy zebrać odpowiednio dużo podpisów mieszkańców i można zmienić nazwę ulicy. Cóż, pewnie nie odmówią, jak zadzwoni do nich Elon Musk. Mam nadzieję. Jak znajomi mnie tam odwiedzają, to nie mogą uwierzyć. Da się w ogóle tam mieszkać? Samemu jest całkiem znośnie. Nie chodzi o rozmiar, co? Dokładnie. Liczy się to, że nie marnuje cennych godzin na dojazd. W życiu, tak samo jak w misjach kosmicznych, kluczowa jest efektywność. Wow, nigdy bym nie pomyślał, że miliarder może żyć aż tak skromnie. Najwyraźniej Elon skupia się wyłącznie na swojej pracy i przedkłada praktyczność nad luksus. A wy moglibyście zrezygnować z wystawnego stylu życia dla sukcesu zawodowego? Podzielcie się swoimi opiniami w komentarzach. Nie przegapcie nadchodzących odcinków, bo mam dla was jeszcze ciekawsze filmiki. Pamiętajcie, chomiki to siła. Jeden za wszystkich i wszyscy za jednego. Do usłyszenia!